Tutaj mamy coś, co się przyda dla osób, które nie wiedzą, jak dołożyć jeśli chodzi oczywiście o kobiety, później na makijaż dodatkową ochronę UV, ponieważ ochrona UV kończy się tak naprawdę po 2 godzinach. No w Japonii właśnie dużo z Was pyta się mnie zawsze, ale jak Japonki dokładają sobie później te kremy z filtrem? No nie dokładają kremów, mają specjalne pudry albo właśnie takie mgiełki UV. I to jest specjalna mgiełka, bardzo silna, bo filtr ma SPF 50+ PA razy 4+, więc no to jest bardzo silny filtr i jest to bardzo delikatna, ale też silna, a zarazem też nawilżająca mgiełka, więc bardzo fajnie odświeża, bardzo ładnie też nawilża skórę, nie przeciąża jej, nie jest kleista i do tego tak dokładamy w Japonii ochronę przeciwsłoneczną. Więc jeśli szukacie właśnie takiego rozwiązania, jak łatwo w ciągu dnia później dokładać sobie na makijaż ochronę UV, no to idziemy w mgiełki.